Właśnie miałem nadzieję, że takiego gnoma uda mi się znaleźć w lesie. Jak wiecie, jestem łowcą nie tylko duchów, ale też gnomów i wszelakich innych kryptyd. Dobra, koniec tej muzyki. Jest nagrane parę dziwnych zwierząt, takich jak dzik, sarna, ptak, lis.
Don't make me laugh. <laughs> Don't make me laugh.
Dzisiaj idę drugi raz zamontować fotopułapkę, bo ciągle mam nadzieję, że w lesie w końcu trafię na istotę dziwną.
But if you wanna come back,
Nie z tej ziemi, bądź istoty, która uciekła z laboratorium. Kiedy złapać taką istotę, jak nie umieszczając właśnie fotopułapki. A teraz zostawię Was z nagraniem tego, co udało mi się przez ostatnie dni na nią właśnie złapać. Korzystając z tego, że będę w lesie, to od razu przetestuję noktowizję, którą już zamierzałem zrobić od jakiegoś czasu, ale jakoś nie chciało mi się wychodzić z chaty. Planuję zamieścić na tym. Zrobić trzeba to bardzo ostrożnie. A wiecie, jak w lesie stres, dużo guzików i to prezentuje się tak. Czyli widzimy obraz nie za dobrze, ale funkcjonuje. Dlaczego tak? Ponieważ z przodu zamontowałem dodatkowy panel IR. Jakby ten był słaby w lesie. Też przyda mi się to do łapania różnych nocnych, leśnych demonów, stworów i tak dalej. Na to, co poluje od lat. A może w końcu czyjaś dusza pojawi się na noktowizji lub termowizji. W pokoju, mówię, prezentuje się idealnie. Prezentuje się idealnie.
To jest właśnie przed wami, to może niekoniecznie pokazywać. Zastanawiam się właśnie, czy brać z sobą również światło UV. To, co już wam obiecałem kiedyś na karcie społeczności, ale jakoś tak no nie mogłem się zabrać. Dopiero teraz mam ochotę wyjść i zbadać ten las. Upragnione i już prawie zapomniane detektor do fal elektromagnetycznych i prawie już zapomniany SB7, który już w sumie niedługo chciałem sprzedawać, bo myślę, dobra, było fajnie, było fajna <laughs> zabawka do szukania duchów, ale tak naprawdę to jest zabawka, która robi show i nic więcej. Tak jak pisaliście, żeby wyjść gdzieś do nawiedzonego miejsca i spróbować tej tabliczki, to dlaczego te duchy nie pojawiają się tutaj po prostu? Dlaczego mają się kontaktować z nami przez tą zabawkę, jak nie prościej byłoby teraz na przykład do mnie na tym nagraniu podejść i powiedzieć to, co ma duch do powiedzenia. Nie będzie bawił się jakimiś białymi szumami, żeby się ze mną skomunikować. Dlatego chyba jednak będę łowcą kryptyd, bo pogromcy duchów sami się pogramiają i tutaj w sobie żadnego pogromców duchów nie trzeba, bo oni... A więc przed nami nocna eksploracja. Trzymam kciuki, aby coś się nagrało. Choćby nawet atakujący mnie dzik. Na szczęście mam gaz pieprzowy i nie zawaham się go użyć przeciwko czemukolwiek. Już samo chodzenie po tak ciemnym lesie sprawia, że jest ciekawie, a co dopiero jakby wyskoczył jakiś gnom. Teraz rozglądam się za taką ławką, żeby wyciągnąć mój drugi sprzęt i zaraz zobaczymy noktowizję. Oczywiście glany, jakby wyskoczył nagle dzik, ale nie ma to co się martwić, bo także mam, proszę Państwa, gaz pieprzowy. O, jest ławka. Trochę zmniejszę światło.
Jeszcze nie widziałem siebie w takiej odsłonie. Bardzo niekorzystnie. Tak to się prezentuje. Kompletna, jak widzicie, wokół mnie ciemność, a na nagraniu na razie bez dodatkowego panelu IR. Nawet nie wiem, czy mogę zrobić krok. Trochę może mi ręka się trząść. Jak zobaczymy jakieś świecące oczy. No, klimat jest. Wybaczcie, UleFone jest za ciężki i nie mogę go dobrze dokręcić. Cały czas mi się przewraca obraz. Ale jak widzicie, korzysta z tego moja kamera i IR. Teraz mamy zakres o wiele szerszy. Widzimy więcej. Zatrzymajmy się na chwilę. No i teraz jeszcze raz dla porównania, tylko samemu źle. Dla porównania z wyłączonym panelem. Ciemno. Widzimy tylko to, co jest pod nogami. Już na przykład tych drzew, to drzewo jeszcze, ale zobaczcie, jaka będzie zmiana, bo przejdziemy dalej. Bez latarki. Nic na razie przede mną nie świeci, nie świecą oczy, więc nikogo przede mną nie ma teraz. I tu, i tu widzimy drzewo. No, a teraz widzimy o wiele więcej. Wybaczcie, że obraz się trzęsie, bo trzymam lewą ręką. Ten telefon do lekkich nie należy. Teraz szukałem miejsca, gdzie tu dobrze byłoby. Wow, ale dobrze łapie Armor, jeżeli ma dodatkowy panel IR, liście. Bo że Sony łapie, to wiedziałem, ale Armor z tymi dwoma diodami IR. Wszystkie gnomy leśne wyłaźcie stąd. O, straciłem ostrość w Sony.
Klimatycznie, klimatycznie. I w jednym, i w drugim. Ten dodatkowy panel IR to jednak dobry. Dobrze, że mam dwa. To jeden będzie na Sony, a drugi będzie właśnie zamontowany tak jak tutaj mam. Tak właśnie, o, teraz to widzę, gdzie idę. Teraz mam ładnie oświetlone. Chyba w coś wdepnąłem. No ale widzicie, tak niewygodnie trochę iść, jak się telefon przekrzywił. Zresztą widzieliście na moich poprzednich filmikach, jak dobrze sobie radzi Sony, to w ogóle nawet nie ma co porównywać. Kiedy ma ten panel na górze, zamiast właśnie tu, gdzie ma mikrofon, to ma panel i to jest po prostu bajka. A teraz to wygląda tak. Jeszcze raz jeden obrót z... żeby się, ale daje. A jaka jest ciemnica? Zaraz wyłączę night shota tutaj. Ok, o, teraz macie obraz kompletny. Za to uwielbiam właśnie nightvision. Nie wiem, gdzie idę. Dobra, koniec. Trzęsie mi się mocno ręka. Przerzucam się. A właśnie na IR, na Sony. Mam więcej światła. Szukamy teraz miejsca na fotopułapkę, żeby złapać w końcu jakieś dziwne stworzenie. Jeszcze brakowałoby, żeby teraz wrzasnął ten pan youtuber, który udaje pterodaktyla. To już w ogóle byłbym poskładany.
Horszczek, wypad z wprawy, toś nie tak tańco kiedyś w czasach akademickich. Szkoda! Szkoda!
O, tutaj jakiś taki zakątek. Widać, że kopane przez dziki. Żebym ja zaraz nie był kopany. Jakieś drzewa leżą. Ale uwielbiam ten klimat lasu. Jeżeli ktoś teraz spaceruje z duchów, z demonów, diabłów, to proszę, przyłączcie się. Czy ja zapamiętam, gdzie ja coś słyszałem? Już mi się głos złamał. Czy ja zapamiętam, gdzie ja przyszedłem? Ustawiłem tryb, żeby było tylko kamera, żeby nie robiło zdjęcia. Mimo to dostaję na komórkę SMS-y od fotopułapki.